Dzień dobry Państwu. Halo.
Dzień dobry.
dwudziestego ósmego kwietnia, dwadzieścia trzy i do tego piątek.
Mam piętnaście minut do fryzjera.
To znaczy, że możesz wyjść za dwanaście minut.
Ale że jesteśmy w Przysusze, to jeszcze mam dziesięć minut.
<laughs>
<laughs> W domu.
Całe szczęście. Dzisiaj dla odmiany w domu został Władyś, który tam żre śniadanie, więc nie jest widziany.
No ale mamy dzisiaj sporo do zrobienia.
Dzisiaj chłopaki mają swój dzień, swoje pięć minut. Dziewczyny są oczywiście w szkole i w przedszkolu. A wy dzisiaj co robicie? Opowiedz w skrócie.
Fryzjer. Później jedziemy nagrywać muzeum motoryzacji zresztą, a potem mamy ważną misję, bo jedziemy tak jak wy zresztą z dziewczynami, jedziemy do Radomia, do Ga- Galerii, <clears throat> bo dawno ciuchów nie kupowałem, już chyba z rok i, i wypadałoby odświeżyć garderobę.
Mhm. Na chłopackie, na chłop, chłopackie zakupy.
Więc jak widzicie, same ważne rzeczy.
No właśnie. Jesteśmy takim nietypowym zjawiskiem, w sensie małżeństwem, które nie jeździ na zakupy razem. Znaczy może jeździć, ale nie musi w sumie, nie?
Ale po co się wkurzać?
<laughs>
<laughs>
No właśnie. I powiem wam jeszcze więcej, że jestem, wydaje mi się, jedną z nielicznych żon, która nie ubiera swojego męża.
No, rzadko, bardzo rzadko, ale się zdarza.
No zdarza się, ale to raczej na zasadzie jakiś tam, no przy okazji, coś dodatkowo, ale nie jest to jakieś tam moje specjalnie zadanie konkretne.
To jest jedna rzecz, a ja jeszcze jestem z tych, którzy, których jest chyba mało, że jak się mi podoba jakiś ciuch, to chodzę w nim, aż się rozpadnie i do samego końca.
Tak. I Pawłowi nigdy nic nie jest potrzebne wtedy, kiedy akurat ja mam pomysł, że można by coś było kupić.
Nigdy mi nie jest nic potrzebne, bo zawsze nie chce mi się jechać do galerii.
<clears throat> To jest jeszcze nic, tobie się nie chce przymierzać, to jest większy problem. No, także dzisiaj już go dopadła <laughs> potrzeba z różnych chyba powodów, ale też niedługo się wybieramy, gdzieś wyjeżdżamy, więc lato i w ogóle sezon się zmienia.
No.
Trzeba by coś tam było odświeżyć. No to Władeczek, po Władeczkowi też coś tam znajdziecie dobrego.
No się zobaczy. <clears throat> Może coś się znajdzie.
Chociaż on to już ma dużo ubrań w razie czego, no ale może coś się tam <clears throat> nawinie. Jakbyście koło Decathlonu przejeżdżali, to możecie po dzwonek wejść. Dzwonki w sumie, ale nie będziecie przejeżdżali koło Decathlonu.
A do której galerii mam jechać?
No do Słonecznej wam polecam jechać.
To pojedziemy do Słonecznej.
Skoro do Radomia.
Co?
Skoro już do Radomia, no to do Słonecznej.
No dobra, muszę mu ten fotelik przełożyć.
Dobrze.
No to tego.
Władek sobie kanapkę wziął, także może tam w tym...
Suchy prowiant ma?
Tak, w tym muzeum możesz go tam obsłużyć, tą kanapkę.
No tak, tam sobie może jeść.
No.
O, a muzeum w ogóle bardzo fajne i bardzo blisko Przysuchy. Zaglądajcie na Motokronikę, tam będzie na pewno więcej. Fajna atrakcja na weekend, myślę.
No też. <clears throat> Głównie dla chłopaków, chociaż my tam były, byliśmy dwa razy z dziewczynami i też były w sumie dość zajęte. Dobra, ja wracam do picia kawy.
No.
I zaraz pewnie jeszcze do was wrócę na dłużej. Prace w ogrodzie nadal trwają, jak widzicie. A tu goście się pakują. <clears throat>
Do bagażnika, no to poczekaj. To musisz sobie sam otworzyć.
Tylko nie zapomnij. Władek, tylko nie zapomnij, że masz tam kanapkę.
Zobacz gościa. No dawaj.
Sam se otworzysz?
Okej. Zamykamy. Cyk.
Dobra, się wynurzę stąd.
Ja ciebie też. Cyk.
To będzie fajny dzień, gościu.
Będzie, będzie. Dobra, jedziemy. Już zostało pięć minut.
To i tak za dużo.
No i tak sporo.
Pa, kotuniu.
No to ciao.
Pa. To kup sobie coś ładnego. <clears throat> No to teraz ja się z wami witam. Właściwie jeszcze raz. Jak widzicie, już siedzę w samochodzie i jadę na miasto, bo mam parę rzeczy do załatwienia. Próbowałam posprzątać w domu i częściowo mi się to udało, ale musiałam, miałam taką przymusową przerwę, bo chyba nasz odkurzacz postanowił klęknąć, coś mi się wydaje, i coraz częściej się wyłącza w trakcie roboty, więc nie wiem, chyba się przegrzewa, trzeba pewnie po prostu kupić nowy. No ale w każdym razie musiałam zrobić przerwę, zostawić to i stwierdziłam, że zamiast czekać bezczynnie, to, mm, to ja to załatwię to, co mam załatwić na mieście. Chłopaki, jak widzieliście, pojechali sobie gdzieś tam w teren i, i chyba póki co są zadowoleni. Ja załatwię, co mam załatwić, zbiorę dziewczyny, przyjedziemy do domu, mam nadzieję, że w miarę wcześnie. Jest wprawdzie czternaście stopni, ale mi się cały czas wydaje bardzo zimno. Teraz założyłam sobie w ogóle bluzę pod tą kurtkę, bo już miałam dość tego, że mnie ciągle telepie. Nie wiem, czy tak się przyzwyczaiłam do tego ciepła, które było jeszcze kilka dni temu i teraz to zimno mi się wydaje takie straszne. No bo pewnie jeszcze dwa tygodnie temu czternaście stopni to nadal było super, nie? No, ale nie o pogodzie chciałam mówić. Mm, jadę, słuchajcie, pozałatwiam sobie te sprawy. Wrócę, to jeszcze chcę skończyć sprzątanie, bo długi weekend przed nami. Może zajrzę do Rossmanna, może nie, nie wiem. Coś tam miałam kupić, ale w sumie wczoraj tak bardzo mi się nie chciało latać po tych wszystkich sklepach, że wiele rzeczy załatwiłam w Biedronie. Te, które normalnie kupuję w Rossmannie, to wczoraj udało mi się załatwić w Biedronce. Mm, także zobaczymy. Normalnie w piątki po południu, w takim okresie wiosennym, to już sporo y, czasu spędzamy w ogrodzie i tak jak dzisiaj pewnie myślelibyśmy o tym, żeby już spędzić popołudnie, wieczór w ogrodzie właśnie, zrobić jakiegoś grilla, bo to przy piątku u nas takie dosyć normalne. Ale dzisiaj powiem wam szczerze, nie wiem, czy nam się będzie chciało, czy, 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 czy nie będziemy za bardzo wychłodzeni, zobaczymy. Okaże się. W ogóle to jeszcze dzisiaj w międzyczasie Pomyślałam o tym, że należy się zainteresować tematem kwiatów. Ja już o tym mówiłam ostatnio, ale wydawało mi się, że jeszcze jest za wcześnie, bo właśnie za zimno i że jak teraz tego, i że teraz to, to chyba nie jest dobry moment, żeby sadzić kwiaty, bo one po prostu powymierają. Z drugiej strony jednak przecież nie ma mrozów, więc może to jest wcale nie taki najgorszy czas. Dlaczego o tym myślę? Dlatego, że jak mamy jedenastego wyjechać i wrócić tydzień później, z końcem maja to ja już tu mogę dużo, dużo, dużego wyboru z kwiatami nie mieć. A że tych kwiatów potrzebuję sporo, to lubię mieć wybór i lubię takie bardzo urozmaicone mieć te kwiaty, więc niewykluczone, że jutro się przejadę tutaj do takiego ogrodnictwa lokalnego i tak, no, takiej szkółki, czy nie wiem jak to się mówi, takie miejsce, gdzie się różne kwiaty kupuje, różne krzewy i takie różne rzeczy. E, więc być może się tam jutro przejadę i zobaczę i zobaczę, co jest, może mi się coś spodoba, może już coś kupię. Niewykluczone. Um, no i pewnie wam z tego też zrobię relację. Um, no nie wiem, powiem wam szczerze, no można się bawić też w to, że jak się, nie wiem, kupi kwiaty i przyjdzie mróz, to się je chowa do domu. No to u mnie w ogóle nie wchodzi w grę, bo ja tego na pewno nie zrobię. Jak już je posadzę, to one będą po prostu żyły na dworze, więc pytanie, czy, czy to ryzyko ma sens. Ale wydaje mi się, że może, może to wcale nie takie głupie jest, żeby to zrobić na przykład jutro właśnie. Dobra, ale do tego jeszcze wrócimy, jeszcze to przemyślę, jeszcze zobaczymy. W każdym razie dzisiaj mi taki pomysł przebiegł przez myśl, więc jadę teraz, załatwiam co mam załatwiać i wracam z powrotem do domu. A w ogóle prace w ogrodzie wciąż trwają, więc robi się całkiem ładnie też z tamtej strony ogrodu. I no i w sumie to pewnie dzisiaj na pewno, czy na pewno tam wyjdziemy, chociaż na chwilę się pocieszyć, ale właśnie ciekawa jestem, czy spędzimy cały wieczór na dworze, czy nie. Zobaczymy. Na tyle teraz.
I tu jak widzicie już zawitałam do Rossmanna. Okazało się, że są takie żelowe balsamy nawilżające, których nie było ostatnio, które chciałam kupić w promocyjnej zresztą cenie. Ja tutaj już inny produkt, ale też bardzo fajny i też go bardzo lubię i też w super cenie. Tych akurat nie brałam, bo mam. No a potem szybko, szybko, bo szczotkę, bo te, które mamy, są świetne, ale już są niestety bardzo zużyte. No i ta pierwsza wpadła mi w oko, ale uznałam, że jest trochę za mała. I zaraz um, tutaj gdzieś, o zaraz, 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 znalazłam inną. Tutaj jest pierwsza. Um, zależało mi na tym, żeby to były szczotki przynajmniej częściowo z włosiem takim z dzika. Tutaj to było jakieś pomieszane, niby naturalne z, ze sztucznym, nie było powiedziane dokładnie z jakim. Mm, no wyglądało to całkiem dobrze. Wygląda, nie wyglądało. Cena też chyba całkiem ok. No i tutaj druga szczotka, która zwróciła moją uwagę, właściwie w cenie podobnej. Właściwie nie wiem, jakie były różnice między nimi. Dla mnie jakieś znikome, jeśli w ogóle jakieś. No w każdym razie to nie wynikało z tego, co było zapisane na etykiecie.
Czym one tak de facto miałyby się różnić? Wzięłam po prostu tą pierwszą, tą czarną. No właściwie bez jakiegoś wielkiego e, uzasadnienia. Stanęło właśnie na tym.
Dlaczego nie chcesz brać udziału w biegu Hubalczyka, który jest po naszym powrocie właściwie?
Chcę. Nieprawda?
Dobra, idziemy sprawdzić, czy to się uda dzisiaj.
Ale skąd powrotu?
Słucham?
A skąd powrotu?
Z powrotu z wakacji. Spójrz, Matylda na mnie. Matylda. Czekaj, czekaj, bo chcę to zobaczyć. Cię chyba nie poznam.
Hmm.
Weź no, pokaż się przodem. Ale jesteś ładniutka. Jakie krótkie włosy. Takie chciałaś?
Naprawdę?
No.
Takie krótkie?
Jakie umyjemy, będą jeszcze krótsze. <laughs> Teraz są wyprostowane, pokaż. No nie wytrzymam. Bardzo ładnie wyglądasz, wiesz? Zadowolona jesteś? Powiedz tak prawdę.
No, jestem bardzo zadowolona.
No to się cieszę. To chodź po małą. Chodź tędy. Uważaj, nie wpadamy pod samochód, chwilunia. Czekaj, czekaj. No nie wiem, czy cię tata pozna w ogóle. Chodź. <laughs> No dobra, chłopaki są na zakupach, to my sobie chociaż na lody pójdziemy, nie?
Okej? Tak. Dziewczyny też mają swój babski dzień.
Czekajcie, zamkniemy samochód.
Że?
No my to mamy ciągle jakieś babskie sprawy.
Haha.
Chodźcie na chodnik lepiej.
Ale Matylda jest taka piękna. Moja siostra.
Ty też jesteś piękna, obie jesteście piękne.
No, ale moja siostra ładniejsza.
Jak będziesz chciała iść do fryzjera, to też cię zaprowadzimy. Gdzie problem?
Tak. Ale ja nie chcę iść do pana. Tam nie ma pana.
Dobrze, pójdziesz do pani.
Masz krzesło za tobą.
Spoko, nie potrzebuję, zjadajcie. I jak, dobre? To pierwszy raz w tym roku. Dobre, smakują wam? Jaki masz smak?
Guma balonu.
Guma balonowa. A pani?
Um, marakuja.
Mara? Marakuja. A ja mam pana kota. Mm, wygląda pięknie. No więc wróciłyśmy już do domu. No tak, dziewczyny przeżywają podwórko, że jest takie, takie, takie inne. No, jakie przeszkody piękne. Panowie wam porobili. Dobra, wypakowuję zakupy, w sensie wynoszę ten Majdan do domu. No, mam nadzieję, że tu się za chwilę zakończy ta cała akcja. Przyjadą chłopaki i sobie zrobimy jednak jakiegoś grilla, nie? Bo ciepło jednak jest.
No.
Teraz się zrobiło ciepło.
Moje piękne włoski.
Piękne włoski, słucham?
I tak zawsze teraz do szkoły poproszę. No ładnie. A ci dlaczego?
Ugryź by już chyba wyskoczył chętnie. Podoba wam się?
O, Nie, no patrz, bo tam, bo tam kiedyś były to takie białe, a teraz już ich nie ma.
No mi też się podoba. Co? No, wyczyścili panowie, bardzo dobrze. Jest ładniej. Turbo szybka akcja z odrabianiem lekcji po to, żeby mieć wolne. Matyldzie średnio się to podoba, nie Matyśka? Już by się pobiegało.
A może...
Dobra, a ty co ładnego pokolorowałaś, powiedz mi?
Sporo.
No sorosa, już trzeci dzień nad nim siedzisz, ale ładnie ci wyszło za to. Piękna robota. Dobra, działamy. I kończymy to i spadamy na dwór. No i wróciły chłopaki z zakupów.
Dzięki.
Pokazuj, Władysław, co ci tata kupił. Okulary. I to nie byle jakie. Chodź no tutaj do kuchni, będzie lepiej widać. Zdejmuj buty. A tata coś sobie kupiłeś?
Nie,
Co?
No, tak, no mam konwersy trampki, mam zielone dresy przecież.
Uuu.
Sporo tego jest, no.
To widziałam na zdjęciu. Dobrze,
To znaczy
I ma ten
teraz...
sporo, ale tak, no nie było tego tak tyle, ile bym chciał.
magnes.
Jednak ta galeria taka se.
No, jest taka trochę bidna.
A to było w muzeum właśnie.
Dobra, chodź Władek, pogadamy. Zarąbiste trampki sobie tata kupił. Nie marudź, Klara, jak ty byłaś na zakupach, to kupiłaś sobie coś innego. Mówię do ciebie, halo.
No, no.
No, no to weź.
Świetnie, żeby nie podwalała.
Już tutaj nie będę ci grzebać. Widzę, że fajny kolor tych dresów. Sama bym sobie tak kupiła.
Krótkie i
Coś tam jeszcze masz pod, pod tym?
Mm, buty i skarpetki.
O, mogę wyjąć?
Buty są do biegania.
To tu widziałam na zdjęciach, bardzo fajne. A i buty z tym. E, no fajne. Co to za ten? Adidas.
Kiedy idziemy na
No fajne, dobra. Gościu, opowiadaj, co ci tata kupił? Okulary, no właśnie chcę je zobaczyć.
Tylko te dwie rzeczy?
Wow, pokazuj.
Żadnych ubrań?
Weź no załóż je najpierw na łepek.
No.
Ale ci pasują. Pokaż. Mogę do ręki? Wow.
A mogę zobaczyć?
Z tym, z Batmanem jakieś.
Nie. Ale nie, tylko chcę zobaczyć. Nie.
Piękne. No dobra, opowiadaj, co to za saszetka?
A weź pokaż jak w środku.
Nikt ci tego nie zabierze, bo to jest tylko twoje przecież.
Nic tam nie ma.
Nic tam nie ma, ale jest bardzo fajna. Bardzo dobrze się prezentuje.
Ale weź pokaż jaki w środku. Nic nie ma, rozumiesz?
Ale Klara chce zobaczyć tylko w środku, jakie ma kieszenie na przykład, rozumiesz?
O.
Wow, i co tu będziesz nosił? Kanapki czy samochody?
Kanapki.
Ekstra!
Okulary już powiedział, że będzie tam sobie miał.
Okulary, no dobra, proszę bardzo, byś się nie, nie zgubiły.
A będziesz mi wodzić pożyczał, jak gdzieś będę jechała?
Nie sądzę, by ci chciał pożyczyć. O, pięknie.
Albo mu chyba zabierzesz.
I co ty mówiłaś, że to jest saszetka Jankie, Jankesów?
Tak.
Mhm.
E, to jest tak... Jankę E, ja, e, można się nazywać...
Właśnie.
E, no to, co mówiłaś, a i to jest taka torebka jakby.
Co? Taka torebka jakby dla chłopaka, dobra. Bardzo fajnie. Podobało ci się na zakupach?
A kiedy jedziemy na las?
Zaraz pójdziemy na dwór. A widziałaś, że Matylda zmieniła fryzurę?
Nie wiem. Patrz, jak krótkie Bo byłam u fryzjera.
Jak typowy mężczyzna. No, była u fryzjera.
Fajnie wygląda, nie?
A chodźcie zobaczyć magnesik.
A to pokaż dziewczynom, bo ja już widziałam magnesik. Dobra, my już jesteśmy na dworze, zaraz tata przyniesie koszyk z jedzeniem. O, widzę, że zapomniał. A koszyk? Koszyk! Nic.
Ko...
Dobra, ja pójdę zaraz po ten koszyk. No.
Nie się słucha. Bo jestem grzeczna.
Dobra, trampolinę chyba trzeba będzie przestawić niebawem.
Nie.
Panowie ogrodnicy ją sobie tak przestawili. No na słońcu jest przyjemnie, nie Klara? Tak. Gorzej jak zajdzie słońce, wtedy się robi zimno. I trzeba by sobie założyć dłuższe spodnie, chyba, bo mi w kostki chłodno. Jak widzicie, prace w ogrodzie trwają nie tylko u nas, a właściwie nie jak widzicie, ale jak słyszycie, bo kosiarki w piątki, w piątki po południu zawsze kosiarki słychać, nie? Więc no, wszyscy się szykują do weekendu, szczególnie, że ten ma być długi. Co tam potrzebujecie?
Mamo, bo Matylda i Klara się wychwalają, że oni sobie kupują ubrania.
Ale ty też sobie kupiłeś ubrania, no w czym w ogóle tem? Jaki to jest temat?
Nie, ja nie kupiłam.
My to jeszcze raz musimy jechać, bo prawie nic sobie nie kupiliśmy. Widzieliście jak mało?
Ja myślę, że w Warszawie sobie musicie zrobić wycieczkę chyba i tam albo do Kielc, albo do Warszawy trzeba jechać na prawdziwe zakupy.
No.
No dobra, i chyba na tym, że kończę ten odcinek. Co będzie dalej wieczorem, bo po późnym popołudniem to się okaże, najwyżej się coś dogra. A póki co kończymy z tym dniem przynajmniej. I będziemy sobie siedzieć teraz tutaj, zaraz napalimy pewnie ognisko, zrobimy kiełbaskę. No i, i zobaczymy, co będzie dalej.
Siema, gościu.
Albo się coś nagra, albo się nagra. Nie, nie naskacz nad tym, bo jeszcze się połamie, będzie problem. Także na razie kończymy, jeszcze raz powtarzam. <laughs> I życzymy wszystkim miłego piątku i dobrego weekendu. Eee, narka.